Dziś na kanale o technologii okulary rozszerzonej rzeczywistości od Oppo. Za chwilę przy Was będę ich używał po raz pierwszy. Jesteśmy na targach M W C i tutaj można zobaczyć wiele ciekawych sprzętów. Na pewno takim sprzętem bardzo ciekawym to są okulary Oppo Air Glass dwa. Druga generacja, zapewne o pierwszej nigdy nie słyszeliście, nic dziwnego, bo nie trafiła do sprzedaży, ale dla odmiany druga też nie trafiła do sprzedaży. Ona jest pokazywana tylko właśnie na takich wydarzeniach i przy Was na gorąco właśnie te okulary sprawdzę. Dobra, więc właśnie założyłem tutaj nowe okulary od Oppo i to są okulary rozszerzonej rzeczywistości, czyli po prostu mają wbudowany wyświetlacz i w przyszłości zapewne zastąpią smartfony. I muszę Wam powiedzieć, że widać, że to jest produkt, który dopiero powstał, że on w takiej formie zapewne nie trafi na rynek, bo mamy tutaj wyświetlacz, który wyświetla mi centralnie przed oczami menu tylko na zielono, więc mamy tutaj, wydaje mi się, jeden kolor. Tutaj z kolei mamy taki gładzik i tutaj mogę wybierać rzeczy. Jest muzyka, pogoda, zdrowie, nawigacja, sklep z aplikacjami, tłumacz, kalendarz, prompter, muzyka. Całe menu przeszedłem, no więc spróbuję odpalić taką muzykę. I czy to działa? Na razie mi tutaj nie działa, ale ja mam to pierwszy raz na głowie, więc możliwe, że czegoś nie ogarniam, włączę sobie tutaj z telefonu, bo to współpracuje z telefonem. Mamy tutaj chyba przewodnictwo kostne i właśnie w ten sposób tutaj słyszę tę muzykę. Zdejmę na chwilę. I tak, tak, nadal słycha-, tutaj nadal słychać tę muzykę, ale mniej. I kiedy ma się to na głowie, to naprawdę wydaje mi się, że ta muzyka jest bardzo głośna. Jak zdejmuję, to prawie jej nie słyszę, ale jest delikatnie słyszalna. Ważne jest też, czy ten obraz znajduje się blisko nas, czy daleko. W sensie wiadomo, że blisko, bo to okulary, ale chodzi o złudzenie. No i właśnie wydaje się, że ten obraz jest dosyć daleko. To jest taka odległość, bym powiedział, półtora metra, dwóch i tutaj mamy taki podobny efekt do tych dodatkowych wyświetlaczy znajdujących się w samochodach, które nazywają się tam head-up displays. I to jest właśnie mniej więcej coś takiego, jeżeli chcecie sobie wyobrazić, jak to wygląda. Generalnie bardzo ciekawy gadżet, chyba właśnie przeznaczony na takie targi. I co ciekawe, była już pierwsza generacja tych okularów, to jest druga generacja tych okularów, a tutaj ciągle mamy do czynienia z produktem, który po prostu nie trafił na rynek i on nie jest dostępny dla konsumentów tak szeroko, po prostu w sklepach.
Więc trzecia, czwarta, może piąta generacja dopiero trafi na rynek. Kiedy to się stanie, tak naprawdę trudno mi powiedzieć, ale coraz więcej mówi się o tym, że Apple ma stworzyć tego typu swoje okulary. No już możemy być pewni, że tam będzie wyświetlacz, który nie będzie miał jednego kolorka i tak dalej. I kiedy Apple wypuści swoje okulary na rynek, to wydaje mi się, że inni producenci mocno przyspieszą i rozwiną pracę nad swoimi rozwiązaniami tego typu. Powiem Wam, że bardzo ciekawa rzecz, bardzo mi się podoba. Obraz jest ostry, niezależnie czy mam je dalej, czy, czy bliżej, więc to jest na pewno funkcjonalne. No i co tu dużo mówić, podoba mi się, ale to trzeba jeszcze rozwinąć. I w końcu to jest coś nowego na tym rynku, w końcu coś, co sprawia, że naprawdę szybciej bije mi serce, mimo że wiem, że to produkt niedoskonały, ale to jest właśnie coś zupełnie nowego. I ja wiem, że to jest na razie akcesorium, że na razie ma dosyć mało funkcji, że musi współpracować ze smartfonem i to jest tylko akcesorium, ale jestem przekonany, że za kilka lat takie sprzęty właśnie rozszerzonej rzeczywistości wyprą po prostu smartfony i na dzisiejsze iPhony, Oppo, Samsungi będziemy patrzeć tak jak dzisiaj nastolatkowie na telefony z klawiszami. No i właśnie zakończyliśmy pokaz tych okularów. Pokorzystałem z nich na gorąco. Przy Was, można powiedzieć, pierwszy raz je założyłem na głowę. Zapewne wiele osób się zastanawia, ile one kosztują albo będą kosztować. Ja Wam mogę od razu powiedzieć, że nie wiadomo, bo tak jak mówiłem, to nie jest sprzęt przeznaczony dla konsumentów, mimo że to jest już druga generacja. A dla osób, które dotrwały do końca tego filmu, mamy nasze klasyczne badanie statystyczne. Jeżeli właśnie dotrwaliście do końca, to piszecie w komentarzu Oppolary. Więc naprawdę jestem ciekaw, ile w przyszłości będą kosztować takie okulary. Dajcie znać w komentarzach, zabawmy się, strzelajmy w to, ile takie okulary będą w przyszłości kosztować, a poza tym łapka, subskrypcja, dzwoneczek i widzimy się niebawem w kolejnych filmach na kanale. Cześć!